Nawet drugiego stopnia. Pijane turystki opiekowały się czwórką dzieci.
Pięknie woda wycieka ze syreny.
Policję zaalarmowała obsługa lokalu, w którym matka i babcia próbowały zamówić.
Tak troszeczkę wracając do tematu. jeden sześć H D I Citroën Grand Picasso. Zobaczcie, jak potrafią przeciekać wtryski. Udało się je z trudem wyjąć. Trochę z tym walki było. Ale syfu jest sporo. Pięknie wszystko zarosło. Taką fajną mazią. Tu jedynie na pierwszym cylindrze nic się jeszcze nie wydarzyło, ale to już pewnie byłaby tylko kwestia czasu. No także nie jest to odosobniony przypadek. Słuchaj, to ile było roboczo godzin przewidzianych na to Porsche?
Bodajże czterdzieści jeden.
A ile, w ile, w ile y, zrobiliśmy?
No dwadzieścia sześć.
To co? To teraz trzeba poskakać, nie? A wpisze się czterdzieści, nie?
No tak.
Co? Skoczymy. Aj tam. Nie umiem. Pokażę wam może jeszcze tutaj, zanim wszystko zostanie zdemontowane i rozebrane. Od przodu na podnośniku Porsche Cayenne cztery osiem V osiem silnik. Słuchajcie, wymieniamy tutaj praktycznie wszystko w zawieszeniu, prawie wszystkie gumy, tuleje wózka, silnika z przodu, z tyłu, skrzyni biegów, podpory, wszystkie elementy. Także zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Wózki będą pomalowane proszkowo, będzie to auto odświeżone. Trochę tu jest rzeczy, zabaweczek. Będzie olej w skrzyni biegów wymieniony, w dyfrach, w rozdzielaczu. Tylny wózek tak samo. No i wszystkie elementy tutaj z tyłu w zawieszeniu też pójdą do malowania. Łącznie z wymianą tulei tylnego i przedniego dyfra. Także tak to wygląda na razie. Jest kawałek samochodu. Troszkę korozji się pojawiło, ale to jest dwa tysiące trzeci rok, także jest możliwość. O, widzicie ten przewód? Widzicie ten przewód, ale nie bójcie się. <laughs> Gaz został zdemontowany i gazu tu nie będzie. Jeszcze trzeba wyrzucić tutaj te resztki, które po nim zostały. Zbiornika już nie ma z tyłu. Także idziemy w dobrą stronę.
Auto ma około trzystu tysięcy kilometrów przebiegu. Wygląda dosyć dobrze, to wszystko zdrowo od spodu. No oprócz elementów, które tutaj trzeba powymieniać. No dobra, to bierzemy się do roboty. Pokażę coś więcej dalej w miarę postępów pracy. A tak wyglądają wypiaskowane wózki. Zobaczcie proszę. Wszystkie elementy zawieszenia. Te stalowe elementy, że tak powiem. Wahacze, drążki stabilizatora. I teraz będziemy wyprasowywać stare tuleje. Później pójdą nowe. Oczywiście po pomalowaniu, dlatego że nie można dać do malowania proszkowego z tulejami, ponieważ jest tam zbyt wysoka temperatura przy utwardzaniu farby i po prostu ta guma nie wytrzymuje. To się zacznie topić albo palić. Dobrze. Jedziemy z wyprasowywaniem tych elementów. I teraz zobaczmy, jak są tuleje. Tu jest płaska końcówka. Tu jest zaokrąglony grzybek. Jeszcze taka informacja, te tuleje zaokrąglone mają czterdzieści pięć milimetrów szerokości i są wprasowane tak, że środek wypada równo na środku wahacza, czyli muszą wystawać po tyle samo z każdej strony. Tak samo jest tutaj z drugiej strony. Tutaj mamy tuleje o, średni-, o grubości czterdzieści milimetrów w szerokości właściwie i tak samo muszą wystawać po tyle samo z jednej i z drugiej strony. Mamy tak i mamy tak. Proszę bardzo. Dobrze, teraz wahacze. Tuleje są wprasowywane od środka. Nie, nie od środka. Tu jest kołnierz. Kołnierz jest na zewnątrz, a tu kołnierz jest z tej strony. Czyli od tej strony mamy gumę i od tej strony mamy gumę. Tak samo w tym wahaczu. Dobra, ta tuleja musi iść tak, prostopadle do wahacza. A z tą nie ma znaczenia, bo jest pełna. Ta jest pełna, tu nie ma znaczenia. O, jest pełna. To są tuleje przedniego wózka i są zamontowane prostopadle w ten sposób do kierunku jazdy. O tak. Tak.
Tak. Ok, teraz tylny wózek. Mamy te otwory i one idą jakby wzdłuż samochodu. To jest spód wózka. Tu mamy górę. Tylny wózek właśnie wrócił. Pomalowany proszkowo. Wygląda naprawdę imponująco, powiem Wam szczerze. Powiem Wam, że niektóre lakiery samochodowe tak się ładnie nie błyszczą, jak ten tylny wózek będzie wyglądał. Także trzeba wprasować nowe tuleje i pomału składamy ten samochodzik. Przód już jest zamontowany, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jeszcze parę tam elementów zostało do złożenia, ale już, już zaczynamy proces składania. No i góra śmieci rośnie cały czas. Jeszcze parę sztuk jest do wymiany. Ale chyba się jakoś z tym uporamy. <laughs> Niektóre dość opornie wychodziły. Trzeba było z nimi troszkę powalczyć, ale tak się zdarza. Zobaczcie, proszę. No jest trochę tych gum, powiem Wam szczerze. Tutaj mamy tylną belkę, to jest mocowanie sprężyn, jakby gniazd sprężyn u góry. Tu mamy tylne wahacze. Nie, nie, one nie są nowe, one tylko są zrobione jak nowe. Jest troszkę z tym zabawy. A tak wygląda zawieszenie. Nowe wahacze. Wózek przedni zrobiony. W przednim moście tuleje powymieniane. Zaczyna to nabierać kształtów. Okej. No to działamy dalej. No dobra, mamy tylny wózek już z nowymi tulejami. Błyszczą się, ale to słuchajcie, to są stare, są po prostu umyte dobrze. O tak to wygląda. No i mamy tylny wał. Też pomalowany. Okej. Jeszcze taki szybki rzut na przód. Proszę bardzo. Stabilizator. No i składania ciąg dalszy. Pamiętajcie, w takiej sytuacji, kiedy wymieniacie tuleje jakiegokolwiek rodzaju w zawieszeniu, oczywiście na elementach, które, które regulują wysokość samochodu, skręcajcie to dopiero, kiedy samochód stoi na kołach. Tutaj wszystkie śruby Czyli tutaj ta, te od wahaczy. Wszystko to jest luźne. Jest tak tylko przyłapane, tylko, tylko. Po to, że jak samochód stanie na kołach, dopiero one zostaną dokręcone na gotowo. Tak to wygląda. Zobaczcie, wał napędowy, to jest napęd na przód też. Też został ładnie pomalowany. W moście mamy nowe tulejki. Tutaj spróbuję Wam pokazać wszystkie. Tutaj jest nowa tulejeczka. I tutaj mamy nową tulejkę. Dobrze, tutaj mamy podporę skrzyni biegów. Oczywiście ta tuleja metalowo-gumowa jest wymieniona. Sam wspornik został pomalowany proszkowo. Mamy pomalowany wał napędowy. Proszę, zobaczcie. Podpora wału była wymieniona chwileczkę wcześniej, także jest świeżutka. Natomiast to mocowanie zostało pomalowane proszkowo. No i idziemy dalej. Tylny wózeczek, zobaczcie. Tylny wózek ładnie odświeżony, tuleje w wózku są nowiutkie. Wahacze są pomalowane. I wszystkie elementy metalowo-gumowe zostały wymienione, łącznie z tulejami tylnego mostu. Zobaczcie. Tu jest nowa tulejeczka. Tam są nowe tulejki. W wahaczach tak samo. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tutaj te dolne tuleje w amortyzatorach również są nowe. Słuchajcie, tutaj zobaczcie, jest troszeczkę korozji, ale właścicielowi zależy troszeczkę na czasie i plan wygląda w ten sposób. Przyjedzie do mnie następnym razem i tutaj te zwrotnice, to co tutaj widzicie, oraz amortyzatory, to zostanie również pomalowane i zostaną wymienione sprężyny. Sprężyny będą obniżające. Około czterech centymetrów samochód będzie obniżony. Tak samo zobaczcie z tej strony. Wszystkie tulejki są nowe. Tutaj, tutaj, tutaj w tych aluminiowych wahaczach. Wahacze zostały wyszczotkowane, pomalowane lakierem bezbarwnym oraz wszystkie tuleje zostały wymienione. Tam już nie dojdę z kamerą. I tak samo ta zwrotnica zostanie pomalowana, amortyzatory zostaną odświeżone, ponieważ one są dobre, z nich nic nie cieknie, są sprawne w stu procentach. Jeszcze tutaj brakuje z tyłu stabilizatora, ale czekamy na, na te gumy tutaj. Także prace posuwają się jak najbardziej do przodu.
Auto zostanie odświeżone. Trzeba będzie jeszcze ustawić oczywiście geometrię całego samochodu, ale to już jest, to już jest na sam koniec. Tutaj zobaczcie, tak samo zostały tuleje wymienione, te główne. Także wszystko jest świeżutkie. Sam jestem ciekaw, jak ten samochód będzie się prowadził teraz. No i wracając jeszcze do zwrotnic. Tak samo przednie zwrotnice zostaną pomalowane. Te amortyzatory przednie tak samo. Oraz y, następnym razem właśnie będzie wymiana tarcz hamulcowych i klocków przód i tył. Także to wszystko zostanie doprowadzone do porządku. No dobrze, moi drodzy. To my walczymy dalej z tym autem. I jak już będzie tutaj więcej rzeczy zrobionych, wszystko Wam tutaj pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj mamy podpory wydechu za katalizatorami. A czemu one są obcięte? Nie wiem, czy Wam to pokażę. Tak tylko trochę. <laughs> Czegoś tu chyba brakuje. <laughs> Tak, tak, uruchomiliśmy specjalne stanowisko. Producent, słuchajcie, zaleca wymianę sond lambda. Tym, yy, tego rodzaju sond co dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Tutaj auto ma około dwieście osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt bodajże. I właśnie wymieniliśmy wszystkie cztery sondy lambda. Tu jest nowa. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Tam jest też nowa. I tutaj mamy jeszcze, proszę bardzo. To jest nowa sonda. I jeszcze tutaj trochę ciasno się teraz zrobiło. Mamy napęd z tej strony, także za bardzo nie widać. Ale wszystkie cztery, wszystkie cztery sondy są nowe. Może tutaj, o, tu ją będzie widać, proszę bardzo. I ta sonda też jest nowa. Także wszystkie cztery sondy są wymienione. No dobra, to spróbujemy go odpalić. Dawaj! No żyje, żyje bestia. Żyje. Jest ok.
Mechanik złodziej zajumał katalizatory, ale za to dźwięk jest fajny. Ok, wjechaliśmy autem na najazdy. Dlaczego? Po to, żeby poskręcać teraz wszystkie tuleje w zawieszeniu. Ponieważ samochód stoi teraz na kołach i w tej płaszczyźnie dopiero możemy go poskręcać. W ten sposób. No dobrze, moi drodzy, wróciłem właśnie z geometrii. Wszystko udało się ustawić. Tak to wygląda w tym momencie. Słuchajcie, no ten etap, ten etap projektu mamy na razie zakończony. Klient musi wracać już do pracy. Potrzebuje do tego samochód, także, także ten etap jest zakończony. Wymienię jeszcze olej w skrzyni biegów w tym momencie, w przednim dyfrze, w tylnym dyfrze oraz w skrzynce rozdzielczej. I słuchajcie, e, oczywiście samochód wróci za jakiś czas do mnie. Zrobimy kontynuację tego materiału, ale na tym na razie będzie koniec. Zobaczcie, tak to wyszło. Już zdążył się zachlapać. I wszystko to, co, o czym mówiliśmy, będzie jeszcze kontynuowane. Także tak to, tak to wygląda na ten moment. Dobrze, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeszcze tylko Wam pokażę, zobaczcie. Jeszcze te kółka trzeba zamontować. To są dwadzieścia dwa cale. Dosyć zacna oponka. Takie oto felgi. Dobrze, moi drodzy. Jeśli Wam się podobało, proszę o kciuka w górę. Zasubskrybujcie kanał i dzięki za oglądanie. Do następnego materiału. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.